Myślę, że dzisiejsza historia to jest bardziej taki cautionary tale. Myślę, że Kanye to jest idealny przykład tego, jak wszyscy go na każdym kurwa kroku wykorzystują. Ja dzisiaj nie bez powodu kupiłem konkretny napój. Słuchajcie, Kanye West jest uzależniony od podtlenku azotu, potocznie zwanym nitro. Jak wdycha nitro.
Ryan Garcia, this yeah, I'm on the nitrous.
Cała ta historia kręci się wokół dwóch osób. Jedna osoba to jest dentysta Kanye Westa, który możliwe, że trochę za mocno go zcharge'ował za niektóre operacje. Drugi to jest jego dealer, który sprzedaje mu mocne narkotyki. I teraz powiedzcie mi, który to jest który? Pierwszy dealer, ten po lewo? Chuja prawda, bo te dwie osoby tak naprawdę to jest jedna osoba, to jest dentysta. Ja też byłem w szoku, słyszałem o nim, przeczytałem o nim cały artykuł. Kurwa, jak zobaczyłem, jak on wygląda, to zaczęło to mieć większy sens. Ogólnie chłop jest dentystą celebrytów, jest samozwańczym ojcem diamentów w dentystyce, który załatwiał na przykład Lil Yachty'emu diamenty. Tutaj macie Devina Haney'ego, macie Offseta, jeżeli chodzi o muzykę, Shaka, Posta Malone'a, czyli ogólnie no gość, który naprawdę zajmował, miał bardzo dużych klientów i jest strasznie, ale to kurwa strasznie śliski. Słuchajcie, wszystkie informacje, o których ja wam dzisiaj powiem, wyszły od jednego typa, wyszły od Milo Yiannopoulosa. Wrzucił cały duży artykuł. I took one for the team. Przeczytałem to przed streamem i sobie spisałem bullet pointsy. Jeżeli zastanawiacie się, kim jest Milo, to jest gościu, który był C O O w Yeezy Apparel. Miał najdłuższy staż w firmie, z tego co wiem, ze wszystkich pracowników, wiadomo, z wyjątkiem Ye. Yeezy Apparel, no to jest firma, firma Kanye Westa, pod którą teraz wydaje, z tego co wiem, ubrania, ogólnie co wiecie, cały merch, płyty i tak dalej, bo z tego co wiem, to już Kanye nie jest pod żadną wytwórnią i, i wydaje niezależnie. Co mnie zainteresowało, to jest to, kim jest dokładnie Thomas Connelly, ten cały dentysta. I tutaj w tym artykule jest bardzo dużo ciekawych rzeczy o nim napisanych. To jest gościu, który najprawdopodobniej uzależnił, domniemanie, bo wiadomo, to dalej są teoretycznie tylko plotki, uzależnił Kanye Westa od podtlenku azotu, od nitro. I teraz uwaga, Milo zgłosił Connelly'ego do Kalifornijskiej Rady Stomatologicznej i do F B I. W jego oświadczeniu zarzuca dentyście. I teraz czytam wam wszystko, co było tutaj w tym artykule. Nielegalne dostarczanie olbrzymich ilości gazu podtlenku azotu dla sławnego klienta na cele rekreacyjne. Wiadomo, jakiego klienta chodzi. I'm not gonna say what race doctor that was. It was a Jewish doctor. Wiecie, chodzi o Kanye. Transportowanie czterech kanistrów gazu o rozmiarze operacyjnym osobiście do domu klienta i tylko, i to tylko jednego wieczora. Jakby rozmiar operacyjny to jest takie wolne tłumaczenie, co sobie z angielskiego przełożyłem, ale chodzi w każdym razie o, żebyście mniej więcej widzieli coś, coś bardziej, coś takiego. To, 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 to jednego wieczora. Cztery! Cztery, kurwa! Transportowanie czterech kanistrów gazu o rozmiarze operacyjnym osobiście do domu klienta i to tylko jednego wieczora. Kasowanie pięćdziesiąt tysięcy dolarów za tą usługę. Kontynuowanie tej śliskiej praktyki po wystąpieniu niespo- niepokojących objawów, co do tego też zaraz przejdziemy, bo, bo to też jest pojebane, że długoterminowe używanie podtlenku azotu, jak można byłoby się najprawdopodobniej chyba, myślę, domyślić, jest to głupie. A przypominam, że Kanye West ma stwierdzonego bipolara, to jest gościu z chorobą dwubiegunową, więc szczególnie efekty spożywania podtlenku azotu dla niego są chujowe i bardzo, ale to bardzo niezalecane. Zostawienie instrukcji obsługi spożywania gazu w domu klienta to jest jeszcze raz, to jest oświadczenie, które Milo wysłał do F B I i do Kalifornijskiej Rady Dentystycznej a propos tego, co odpierdala Connelly, y, dentysta Kanye. Świadome zachęcanie uży- y, do użytkowania substancji bez obecności anestezjologa, jakby można było się domyślić. W najlepszym przypadku jawna obojętność na potencjalne uszkodzenie mózgu przez długoterminowe używanie gazu przez pacjenta, w najgorszym działanie w złej wierze z intencją oszustwa, domniemane nieuczciwe wyłudzanie milionów dolarów przez Connelly'ego i jego partnerów biz- biznesowych od pacjenta, którzy wiedzieli, że jest uzależniony od działania gazu, przeprowadzka dentysty do budynku klienta na jego koszt, na koszt Kanye Westa. Kanye West jest klientem, przypominam, w celu trzymania na niego oka i ciągłe kłamanie w kwestii opłacanego przez klienta mieszkania, czyli nie przyznawał się do tego, że Kanye płaci za to, żeby on tam był. Zeznania były, byłego wspólnika Connelly'ego, w których mówi, jak on oszukał dziesiątki sportowców i celebrytów, obiecując prawdziwe diamentowe protezy, w rzeczywistości używając tanich diamentów zrobionych w laboratorium, o różnicy wartości sięgającej nawet do piętnastu tysięcy procent, kurwa. Do piętnastu tysięcy procent, czajcie to? I to jest, przypominam, raz jeszcze, to jest, tylko dalej to są plotki, ale to jest bardzo duży dentysta celebrytów. Chociaż no patrząc na te jego zdjęcia, no stary, no patrzy, ale poczekajcie, bo na końcu jest bomba w ogóle a propos tego. Ale patrzysz i mówisz, jestem w stanie w to uwierzyć. Zapisane zeznanie Connelly'ego, że dwie jego ostatnie ban- bankrupcje, bo tak został bankrutem dwa razy, były oszustwem, jedno w celach uniknięcia podatku, drugie miało na celu uwolnić dentystę od dużego wyroku związanego ze zjebanem, ze zjebaniem operacji na kobiecie z efektem, które zmieniło mocno jej życie. Ja dokładnie nie wiem, o jaką operację chodzi, akurat tego nie mogłem znaleźć, yy, więc... No a w każdym razie podobno jeden, jedna jego bankrupcja była y, spowodowana konkretnie tym powodem, co jest też pojebane i śliskie. I teraz uwaga, bomba! Zeznania byłego partnera biznesowego o tym, jak Connelly ma dwumilionowy dług u meksykańskiego kartelu i jakoby ten kartel był właścicielem jego praktyki dentystycznej w Beverly Hills. No kurwa, powiem wam, jest, byłbym w stanie uwierzyć, że jest w stanie on uzależnić swojego klienta celebrytę, który ewidentnie ma nierówno pod kopułą od dłuższego czasu, bo niestety no, ma duże problemy psychiczne, w celach zarobkowych. Jestem w stanie że mógł, uwierzyć, że mogłoby to być z intencją oszustwa. Dalej mówię, że to są plotki, to nie jest nic potwierdzonego. W każdym razie myślę, że Milo Yiannopoulos, gdyby ktoś miał coś wiedzieć o tym, myślę, że to mógłby być on. On się zwolnił w maju tego roku z firmy Yeezy Apparel po niezgodzie z Kanye Westem, po tym jak on powiedział, że chciałby, w sensie Kanye West powiedział, że chciałby wrócić do swojej odwiecznej fantazji produkowania porno. Kto nie śledzi Kanye, dla was to może być szok, ale dla tych, co wiedzą mniej więcej, kim jest Kanye, wiecie. No i on, on się z tym nie zgadzał, więc finalnie wypierdolił. Przynajmniej taka jest jego wersja wydarzeń. Wiadomo, że gdzieś tam prawda leży po środku. Ogólnie w całym tym artykule, jakbyście chcieli poczytać sami, jest o wiele więcej rzeczy o tym, jak niektórzy wykorzystują Kanye na, na miliony dolarów, jak Billy Welsh, który podobno nawet nie zna ani jednej piosenki z Vultures, dostał wynagrodzenie w wysokości milionów dolarów, a, a nawet nie zna jednej piosenki z albumu.
Jest to, jest to po prostu smutne. On miał swoją stronę porno zakładać. Chyba całą firmę produkcyjną, o ile się nie mylę. Coś, coś było. No, a a propos, tak sprawdzałem sobie jeszcze, jak, jak wygląda długoterminowe spożywanie podtlenku azotu. Tutaj macie ładną y, stronę z Wikipedii. Ja y, nie znam się aż tak bardzo na chemii, żeby wam wytłumaczyć w prostych słowach, jak to działa, ale mogę wam przeczytać z Wikipedii. Like other M, y, N M D A receptors y, antagonists, it has been suggested that N two O produces neurotoxicity in the form of Olney's le lesions. Nie wiem, co to jest. Uh, in rodents upon prolonged blah blah exposure, it has been argued that because N O two is rapidly expelled from the body under normal circumstances, it is like, less likely to be neurotoxic other than coś tam. Kurwa, nie wiem. Dobra, słuchajcie. W każdym razie obumierają neuro, neurony, nie neurony, neurony w mózgu przy długotrwałym spożywaniu. Tak samo możesz zostać podobno narkoleptykiem, bo jest to też substancja, y, może być nasenna, w sensie może spowodować y, senność, o, może tak. Nie wiem do końca, jak działa spożywanie gazu rozweselającego, w sensie podtlenku azotu. Podobno y, właściwości znieczulające to ma w połączeniu z tlenem. Jak chyba masz mieszankę większej ilości tlenu względem podtlenku azotu, to wtedy to cię znieczula. Nie wiem, w jakim konkretnie, w jakiej konkretnie kombinacji na przykład y, pierdala to Kanye, bo istnieje szansa, że jeżeli tam może dasz więcej podtlenku azotu, to jeszcze bardziej to uwydatnia y, efekty uboczne tego, jak to działa. Nie mam pojęcia, nie znam się na tyle, ale jest to dość pojebany temat. Jeżeli się okaże być prawdą, że Connelly rzeczywiście jest na tyle śliski, na jakiego wygląda, no to miejmy nadzieję, że w końcu ktoś go za to dopadnie. No, więc mam nadzieję, że ta historia was zainteresowała, bo spędziłem za dużo kurwa czasu na y, czytaniu tego artykułu zaraz przed streamem. On jak chuj czyste wpierdala, ja nie wiem, nie wiem jaki to ma efekt, nie mieszając tego z tlenem, więc ci nie powiem, bo nie interesowałem się aż tak. Ciąga nitro i przepala ziołem pewnie, nie wiem, ale wiem, że też y, podobno bardzo niewskazane jest to y, bra y, branie podtlenku azotu z benzodiazepinami, co jest, nie wiem dokładnie, na czym siedzi ye, ale byłbym w stanie uwierzyć, szczególnie jeżeli chodzi o rap, jeżeli chodzi o muzykę i tego typu koneksje, że pewnie jakieś benzo wlatywało, albo może dalej potencjalnie cały czas wlatywać, więc ogólnie też mieszanie tego ze sobą jest dość chujowe, jeżeli coś takiego się dzieje. No miejmy nadzieję, że Kanye z tego wyjdzie. Najgorsze jest to, że no jednak to jest gościu, który ma mocne problemy psychiczne, no i to raczej nie było, nikogo to nie zszokuje. Widać po jego wypowiedziach, że no kurwa, no Kanye jest